Cześć, tutaj Iga Wasilewska z Chemika Police. Serdecznie zapraszam na Superpuchar w Kaliszu szóstego października. W sezonie przygotowawczym każdy tydzień ma znaczenie, więc każdy z tygodnia na tydzień gramy coraz lepiej i takiej sobie formy też życzymy za tydzień. Wczorajszy mecz był typowym meczem kontrolnym, w którym jakby dalej realizowałyśmy założenia, robiłyśmy to, co trenowałyśmy, nad czym trenowałyśmy na treningach w, w trakcie tygodnia i też gdzieś tam jakieś pierwsze taktyczne założenia pod kątem Ł K S-u, ale nie pod kątem Ł K S-u jako takiego, tylko po prostu jakby meczu i, i takiej próby nawet bardziej współpracy na zawodniczki trener, żeby tutaj się, też się wdrożyć. Wynik jak najbardziej satysfakcjonujący, aczkolwiek mówię, to jakby jest sprawą drugorzędną w okresie przygotowawczym. Już widzimy różnicę, jak dziewczyny wyglądały wczoraj czy tydzień temu, czy jak wyglądały dwa tygodnie temu, bo akurat z Ł K S-em mamy taką sytuację w tym sezonie, że co tydzień się tak naprawdę spotykamy na, na tych turniejach, także widać u, u dziewczyn progres i na pewno trzeba będzie podejść e, z zupełnie innym nastawieniem już na Superpuchar niż jak na te mecze kon- kontrolne. Jest cel, żeby poprawić wynik z zeszłego sezonu, jednak myślę, że nie ma też co się skupiać za bardzo, porównywać, e, bo tak jak sam wspomniałeś, drużyna jest zupełnie inna, także myślę, że też będą inne, inne wymagania co do niej pod kątem po prostu gry, organizacji. Po zeszłym sezonie no, został niesamowity niedosyt, także na boisko jakby wracamy z nastawieniem, że, że chcemy poprawy.